Cześć, chciałbym dzisiaj pokazać naprawę, czy przynajmniej próbę naprawy jednego z odkurzaczy z mojej kolekcji. To jest odkurzacz Alfa dwa o fabrycznym oznaczeniu typ A pięć, czy w tym przypadku typ A pięć W cztery, ponieważ te odkurzacze w kolejnych latach produkcji no jednak przechodziły szereg zmian. To jest odkurzacz wyprodukowany w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym przez zakłady Zelmer w Rzeszowie, nazywane tak od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego, czyli przez dawną rzeszowską fabrykę sprzętu gospodarczego. Mam w kolekcji jeszcze dwa odkurzacze typu Alfa dwa, jeden z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego i jeden z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego. O tym ostatnim opowiadałem już w oddzielnym nagraniu, pokazywałem też bardzo ciekawy silnik, który znajdował się i znajduje się w tym odkurzaczu. O historii tej Alfy dwa z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego i w ogóle o historii odkurzaczy z rodziny Alfa dwa będę chciał jeszcze opowiedzieć na koniec i to niezależnie od tego, czy uda mi się go uruchomić, czy nie. A teraz chciałbym się skupić na jego naprawie, która w gruncie rzeczy polegać będzie po prostu na wymianie silnika, a dokładniej mówiąc na włożeniu do niego działającego silnika w miejsce silnika zepsutego, który już wcześniej z niego wyjąłem. Fachowcy wśród Was zazgrzytali na pewno zębami, gdy lekceważąco powiedziałem o, o silniku, ponieważ zgodnie z profesjonalną terminologią powinienem był użyć określenia agregat ssący. Ale okej, na potrzeby amatorskiego nagrania mówmy po prostu silnik. Mogę tu przy okazji pokazać kilka ujęć, kilka nagrań z czasu, kiedy dostałem paczkę z tym odkurzaczem. Kupiłem go jako niesprawny, sprzedawca zadeklarował, że odkurzacz nie reaguje po włączeniu do prądu. No i faktycznie zacząłem wtedy nagrywać, bo myślałem, że stosunkowo łatwo go uruchomię. Zauważyłem, że ma kompletnie porozłączane kable, no ale okazało się, że po podłączeniu kabli odkurzacz nie tylko nie ruszał, ale nawet powodował zwarcie. To jest silnik, który wyjąłem z tego odkurzacza. Tak jak wspomniałem, on nie działa, wyrzuca korki. Jeżeli mi się uda, postaram się go w następnym nagraniu rozkręcić i zdiagnozować przyczynę. Jeżeli mi się nie uda, no to zaniosę go do kogoś, kto się na tym naprawdę zna. A to jest identyczny model, identyczny typ silnika, który powinien działać i który chcę dzisiaj w odkurzaczu zamontować. Obydwa to silniki typu Z Z S D trzysta, stosowane owszem w odkurzaczach Zelmer, ale o ile wiem w późniejszych, w latach osiemdziesiątych. A ten odkurzacz, przypominam, jest z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Poprawcie mnie, jeżeli mylę się odnośnie tych silników.
Zakładam zatem, że nawet ten silnik, który znalazłem w Alfie dwa, no nie był oryginalny, nie był w niej zamontowany fabrycznie, ale został wstawiony później w zamian za zepsuty oryginalny silnik. W tej drugiej wspomnianej wcześniej Alfie znalazłem na przykład oryginalny importowany silnik, zupełnie, zupełnie inny niż te obydwa. Pokazywałem to zresztą w nagraniu. Inna sprawa, że ten typ silnika doskonale do tej obudowy odkurzacza pasuje i montaż nie wymaga żadnych przeróbek, więc postanowiłem ten silnik wymienić na dokładnie taki, jaki w tym odkurzaczu znalazłem, no bo jest to jakaś część historii jednak tego konkretnego urządzenia. Ten odkurzacz Alfa dwa jest zresztą w bardzo ładnym stanie, ja go troszeczkę przeczyściłem, ale on nawet nie wymagał zbyt, zbyt dużo czyszczenia, wcale nie był bardzo zakurzony. Na jedną rzecz, która może świadczyć o tym, że był tutaj zamontowany fabrycznie inny silnik, chciałem Wam zwrócić uwagę. Ta guma, która trzyma przednią część silnika i która jednocześnie go uszczelnia w ten sposób, ona ma, to dosyć dobrze widać, to wycięcie przewidziane na, na, na montaż silnika ma troszeczkę większą średnicę, czyli zapewne ten oryginalny silnik także miał tą przednią część, tą przednią pokrywę wirnika o większej średnicy. Odstawię na razie te odkurzacze i, i skupię się na naprawie tego. Przy okazji może jeszcze szybko pokażę zbliżenie tego silnika. On już jest wyposażony w kondensator, także nie muszę się starać o, o nowy. Sprawdziłem szczotki, one są jeszcze powiedzmy w znośnym stanie. Nie sprawdzałem, czy ten silnik działa, zrobię to po włożeniu go do obudowy odkurzacza. Sprawdziłem tylko multimetrem połączenia, no wygląda na to, że żadnego zwarcia w przeciwieństwie do tego zepsutego silnika nie powinien powodować, no ale zobaczymy, jak go spróbuję uruchomić. Chciałem tylko pokazać, silnik jest już w środku, w tej chwili nie, on się w ogóle nie trzyma, nie jest przykręcony. Tutaj jest na, na obudowę łożyska, z tyłu jest zakładana taka gumowa, amortyzująca podkładka i dopiero na tą, na tę podkładkę jest zakładana taka plastikowa obejma, przykręcona dwiema śrubami do obudowy odkurzacza. Tak jak wspomniałem, to jest wszystko bardzo dobrze dopasowane. Mam wrażenie, że to jest i, i ta podkładka, i ta obejma są dopasowane do tego silnika. Także my, nie, nie jestem pewien, czy, czy, czy ten akurat element był tutaj oryginalnie. W tej drugiej Alfie dwa tutaj była po prostu taka, taka metalowa klamra, metalowa obejma, również przykręcana dwiema śrubami do obudowy.
W ten sposób wygląda to po dokręceniu. Teraz silnik jest tymi dwiema śrubami naprawdę solidnie zamocowany w obudowie i jednocześnie amortyzowany przez tą dużą gumową uszczelkę z przodu i przez tą gumową podkładkę założoną z tyłu. No to co, teraz łączymy po prostu kostkę z kablem zasilającym i kablem idącym do włącznika, które znajdują się w tylnej części obudowy, z kablami prowadzącymi do silnika. W tym celu wziąłem taki malutki śrubokręcik. Ok, wygląda na to, że odkurzacz jest podłączony do kabli. Sprawdźmy. Tutaj wychodzą przewody z silnika, łączą się z kablami, z których jeden wchodzi do kabla zasilającego, a drugi najpierw idzie do włącznika i z drugiej strony włącznika wychodzi także do kabla zasilającego. Teraz odkurzacz powinien być wyłączony. Teraz powinien być włączony. Tak. Wyłączony. Jeszcze test na wtyczce. Odkurzacz powinien być wyłączony. Odkurzacz powinien być włączony. Chwileczkę. O. Tak. Teraz jeszcze raz odkurzacz wyłączony. Dobrze, przełącznik na pewno działa. No dobrze, myślę, że teraz y, po tej próbie możemy z powrotem założyć obudowę. To są nóżki, więc powinny znajdować się na dole. Obudowa jest trzymana przez trzy malutkie śrubki. Tej jednej mi brakowało, ale znalazłem w garażu, znalazłem też y, brakujące podkładeczki, których także brakowało.
Trzecia śrubka. Ok, część pokrywy silnika została założona. Teraz włożymy worek i założymy też przednią pokrywę. Worek został uprzednio wytrzepany. No i tak prezentuje się odkurzacz Alfa dwa z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego po, po zmontowaniu. Jestem bardzo ciekawy, czy ta wymiana silnika sprawi, że odkurzacz teraz będzie działał i jak będzie działał. Zaraz to sprawdzimy. Wyłączony. Działa całkiem fajnie, chociaż przyznaję, że po tym pie- <laughs> pierwszym uruchomieniu poszła z niego chmura pyłu, tego może nie było widać na nagraniu. Troszkę mam wrażenie, że kiedy się zatrzymywał, minimalnie było słychać łożysko. No może przy okazji go jeszcze, przy okazji kolejnego przeglądu wyjmę go i nasmaruję po prostu jeszcze łożyska. Sprawdźmy jeszcze raz. No muszę przyznać, że moc tego odkurzacza jest naprawdę niezła. Myślę, że mógłby spokojnie konkurować z wieloma dzisiejszymi odkurzaczami. Na koniec chciałbym jeszcze raz krótko wrócić do historii tych odkurzaczy z rodziny Alfa dwa. One pojawiły się w drugiej połowie lat pięćdziesiątych jako następcy odkurzaczy Alfa, które wizualnie były prawie identyczne. Miały inne logo, takie stylizowane na pismo ręczne w takich jakby trójkątnych nawiasach. Były też inaczej malowane na czerwono, na zielono, taką, nie wiem, nie wiem jak to się fachowo nazywa, czy to też jest farba młotkowa. W każdym razie farbą przypominającą trochę okładki starych książek. Szukam ciągle ładnych egzemplarzy odkurzaczy Alfa i Alfa dwa z lat pięćdziesiątych, a kiedy je znajdę, na pewno tutaj pokażę. Wspomniany już najstarszy na razie przedstawiciel rodziny Alfa dwa w mojej kolekcji, ten odkurzacz z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego, ma już typowe dla pierwszej połowy lat sześćdziesiątych malowanie szarą farbą młotkową, ma już też typowe dla tego okresu logo. I logo, i malowanie odkurzaczy ponownie zmieniły się, myślę, że około roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego, czyli w czasie przemianowania nazwy fabryki na zakłady Zelmer. Wtedy też zmieniły się niektóre detale mechaniczne, tak jak przełącznik umie-, umiejscowiony na obudowie, a nie tak jak tutaj w tej starszej Alfie dwa na rączce. Na tych dwóch odkurzaczach widać stosowany wówczas logotyp, aczkolwiek widzę teraz, że on też jest troszeczkę różny. Tutaj na tym, na tej starszej Alfie dwa litery są troszeczkę grubsze, tutaj są zdecydowanie, zdecydowanie cieńsze. One są dopasowane stylistyką do produkowanych w tym samym czasie na przykład odkurzaczy Alfa K dwa. No i tutaj mam na koniec pytanie do Was. Moim zdaniem produkcja odkurzacza Alfa dwa, czyli odkurzaczy typ A pięć o charakterystycznym, może trochę archaicznym, ale jednak całkiem fajnym kształcie, skończyła się właśnie albo w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, albo na samym początku lat siedemdziesiątych. Jeżeli posiadacie egzemplarze wyprodukowane po tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, dajcie proszę znać. Tak czy inaczej przez dobrych kilkanaście lat te odkurzacze z rodziny Alfa dwa były w Rzeszowie produkowane równolegle z kilkoma innymi typami odkurzaczy. W Narodowym Archiwum Cyfrowym znalazłem ładną fotografię z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. To jest zdjęcie z wystawy Nowoczesność w każdym domu w Powiatowym Domu Kultury w Nakle. Widać na nim pośrodku właśnie podobny odkurzacz Alfa dwa, podobny do tego, który dzisiaj oglądaliśmy, pomiędzy dwoma innymi wyrobami zakładów Zelmer. Po prawej jest odkurzacz Alfa K dwa, identyczną Alfę K dwa pokazywałem niedawno w innym nagraniu, a po lewej jest odkurzacz Elektor, dzisiaj chyba rzadko spotykany, a w każdym razie najrzadziej z tych widocznych na fotografii. Jego także chciałbym kiedyś zdobyć i oczywiście pokazać w jednym z kolejnych nagrań. No i co, to chyba tyle na dzisiaj. Dziękuję, że chciało się Wam spędzić czas na spotkanie z odkurzaczami z rodziny Alfa dwa. W następnym nagraniu albo w jednym z następnych nagrań na pewno będę chciał poświęcić więcej czasu na przyjrzenie się tej najstarszej na razie w mojej kolekcji Alfie dwa z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego. Będę chciał ją rozkręcić. Jestem bardzo ciekawy, jaki znajduje się w niej silnik. Sam tego jeszcze nie, nie sprawdzałem. No i na pewno będę chciał też pokazać fajną zdobycz ostatnich tygodni, czyli oryginalną instrukcję do tego odkurzacza. A jeżeli znajdę w międzyczasie jakieś inne ciekawe egzemplarze do kolekcji, na pewno też o nich opowiem. Dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem.